Ja wyobraź sobie, przed naszym live'em obejrzałam sobie te nasze setki sprzed 2 lat, co wtedy was z kamerą odwiedziłam. Były też oczywiście dziewczynki.
Tak, pamiętam.
No, to słuchaj, czas szybko leci, ale ja też pamiętam i ty mi wtedy zdradziłaś, że wy planujecie w ogóle, słuchaj, wesele, ślub kościelny, miałaś jakieś marzenia, no minęły 2 lata i co?
Wiesz co, ostatnio, nawet chyba kilka dni temu wracaliśmy do tego tematu z moim Pawłem, ponieważ akurat sami w tym tygodniu byliśmy na ślubie naszych przyjaciół i od razu jakoś tak się zachciało naszego własnego ślubu. Natomiast wiesz co, teraz mam troszeczkę inne priorytety. Mam teraz bardzo dużo na głowie, a jednak ślub to jest zjadacz czasu ogromny. I po pierwsze, na pewno będę chciała skupić się na tym, żeby kupić dom. Jak już zbuduję ten dom, to w ślubie. Nawet ostatnio pomyślałam sobie, że fajnie by było tak jakoś na 10 lat naszej znajomości, naszego partnerstwa zrobić ten ślub. Bo teraz mamy 7 lat za sobą, więc tak 3 lata, dziewczynki akurat już będą większe, starsze, będą mogły mi nieść welon albo jakieś takie różne, po prostu będzie mniej opieki, one będą bardziej starsze, mniej będą potrzebowały czasu i no, troszeczkę będą odchowane, nawet mogę tak powiedzieć. Więc wydaje mi się, że wtedy będę miała więcej czasu na to, żeby zaplanować, a tak jak wiesz, mój ślub będzie to bardzo huczny <laughs> ślub, nieskromny. Ja marzę o tym, żeby znaleźli się na nim wszyscy i marzę o tym, żeby to było wyjątkowe miejsce. Myślałam o zamku, jak na księżniczkę przystało. <laughs> Myślałam o plaży, myślałam o Las Vegas, myślałam o takich miejscach, wiesz, nietypowych.
No to słuchaj, jeszcze są 3 lata z tego, co mówisz, do tego, aby to tak wszystko urzeczywistnić i aby tak na spokojnie się zastanowić, więc mam nadzieję, że wrócimy do tego tematu.
Tak, za 3 lata znowu mi się zapytasz.
No
Jak ten ślub? <laughs>
słuchaj, już teraz to nie będziesz miała wymówki, no bo będzie dziesięciolecie, dziewczynki będą, tak jak powiedziałaś, starsze, no chyba że na przykład pojawi się jeszcze na przykład trzecie maleństwo, bo tutaj także nasi widzowie pytają, czy myślisz jeszcze o jednym dziecku, skoro tak dobrze sprawdziłaś i odnalazłaś się w macierzyństwie.
Tak. Znaczy ja w ogóle marzy mi się czwórka, wiesz, i ja w ogóle marzyłam całe życie o bliźniakach i w ogóle bym się mega cieszyła, jakby jeszcze pojawiły mi się bliźniaki, a zwłaszcza jakby to było dwóch chłopczyków. To bym była przeszczęśliwa, bym miała takie parki. Natomiast, tak jak mówiłam wcześniej, teraz priorytetem jest dom. Jeżeli, ja to sobie wszystko już ustaliłam, jeżeli przed 30 kupię dom, to urodzę jeszcze dzieci. Jeżeli to zdarzy się po 30, to już nie, to już chcę zostać w tej dwójce, będę również szczęśliwa. Więc to wszystko od tego zależy. Ja zawsze uwielbiałam dzieci i zawsze chciałam mieć dużą rodzinę, więc gdzieś tam zdaję sobie sprawę i jakoś tak sprawdzam się w roli mamy. Lubię, kocham być mamą i uwielbiam małe dzieci. Więc tak, więc dwójkę bym mogła jeszcze mieć spokojnie, jeżeli z tym wszystkim po prostu podołam do tej 30 mojej.
A czy już rozpoczęliście poszukiwania domu?
Wiesz co, przede wszystkim myślimy o lokalizacji i jakby z tym nie możemy się odnaleźć, ponieważ chcemy, żeby Paweł miał blisko na treningi, żeby to było niedaleko, gdzieś tam dobra lokalizacja i jeśli chodzi o szkoły i miejsce i sklepy, no przeróżne, przeróżne po prostu są aspekty. Więc myślimy o lokalizacji, gdzieś tam jak już zdecydujemy się na nią, no to wtedy będziemy szukać, tak? Ale szukać też teraz kolejne pytanie mi nachodzi, czy będziemy kupować, czy będziemy budować. I jakby teraz w ostatnich tygodniach właśnie tak intensywnie o tym rozmawiamy, bo to jest jednak bardzo ważne.
No właśnie, bo to jednak mimo wszystko tutaj zupełnie inne kierunki, no bo jak już kupicie dom gotowy na przykład, to już praktycznie nie będziecie mogli go urządzić tak jak chcecie, no ewentualnie aranżacja i tak dalej, a jak będziecie budować od podstaw, no to wszystko tak naprawdę zgodnie z waszymi marzeniami, z waszym planem.
No. Tak, tak, to jest tak, tylko że to jest ciężki kawałek chleba jednak, naprawdę to jest ostre poświęcenie się i naprawdę dużo, dużo czasu i żeby zapanować nad tym wszystkim i no, więc wszystko, co w ogóle teraz planujemy, jest bardzo czasochłonne.